Niech Pan błogosławi i strzeże, niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą, niech obdarzy Cię swą łaską, niech skróci ku Tobie swe oblicze. Codzienna modlitwa ofiarowania się Najświętszemu obliczu Pana Jezusa, Najświętsze oblicze Jezusa, na którym na wieki zostało wypisane boskie męczeństwo, przyjęte dla odkupienia ludzkości. Uwielbiam Cię i kocham. Przez wstawiennictwo Maryi Niepokalanej poświęcam Ci dzisiejszy dzień i całe moje życie. W jej przeczyste dłonie składam modlitwy, czyny i cierpienia tego dnia, aby zadość uczynić i wynagrodzić za grzechy wszystkich stworzeń, spraw, abym stał się Twoim apostołem. Zwracaj zawsze na mnie swoje łagodne spojrzenie i spójrz na mnie miłosiernie, także w godzinie śmierci. Amen akty ofiarowania. Ojcze Przedwieczne, ofiarujemy Ci w niepokalanym sercu Maryi najświętsze oblicze Syna Twojego, Jezusa Chrystusa, na ratunek dla świata i otwarcie nieba duszą w czyśćcu cierpiącym, na złagodzenie Twojego gniewu nad grzesznym światem i ubłaganie miłosierdzia. O Jezu, Dobry Jezu, którego nieskończona miłość stworzyła i odkupiła ten świat i pragnie go zbawić, przyjmij mnie w poczet tych, którzy pragną pracować dla tryumfu Twego panowania miłości na Ziemi. W tym celu przyjmij całkowite moje oddanie na służbę dla Ciebie. Nosić będę w sobie. Duchowy wizerunek Twojego boskiego oblicza, błagając Ciebie, abyś ożywił we wszystkich duszach rysy Twojego boskiego oblicza. O Jezu, sprawiaj cuda nawrócenia i powołuj apostołów czasów ostatecznych, nowych apostołów dla tego wielkiego dzieła. Wylewaj na cały świat zdroje Twojej miłosiernej miłości która pochłaniając i niszcząc zło, przygotuje świat na Twoje ostateczne przyjście w chwale, a ludzkie serca, napełnione miłosierdziem, odbiją jasność słońca, które nie doznaje zachodu. Akty uwielbienia: Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, niech będzie uwielbione najświętsze oblicze Jezusa. Niech będzie uwielbione Najświętsze oblicze W majestacie i piękności. Niech będzie uwielbione Najświętsze oblicze Przemienione na taborze. Niech będzie uwielbione Najświętsze oblicze W trudach apostolskich. Niech będzie uwielbione Najświętsze oblicze W krwawym pocie przy konaniu. Niech będzie uwielbione Najświętsze oblicza w upokorzeniach podczas męki. Niech będzie uwielbione, najświętsze oblicza w chwale zmartwychwstania. Niech będzie uwielbione, najświętsze oblicza w blasku wiecznej chwały. Nowenna przed świętem najświętszego oblicza Pana Jezusa. Wezwanie. Pocieszycielu dusz naszych, jedyna pociecho smutnej duszy mojej, światło światłości, Duchu Święty, proszę Cię przez niepojętą dobroć Twoją, przyjść do serca mego i łaską Twoją oczyść je, zapal w nim miłość boską i oświeć je, ażeby w rozpamiętywaniu Prawd Twoich wiecznych, wszystkie swoje błędy poznało i powstało z nich skutecznie. Najświętsza Panną Maryjo i Święty Józefie, błagam Was o przyczynę za mną i opiekę. Dzień drugi. Czytanie z Ewangelii według Świętego Mateusza. Gdy ujrzeli gwiazdę. Bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Marią. Upadli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirrę. Panie Jezu, uwielbiamy Cię za to, że swoją miłość i potęgę. Objawiłeś ludziom o prostych i pokornych sercach. Tylko głęboka ufność i prostota serca pozwoliły pastuszkom i mędrcom dostrzec w tobie, bezradnym dziecięciu, zbawcę i króla. W rysach śmiertelnego człowieka z wiarą rozpoznali obliczenie śmiertelnego Boga i Pana, Panie Jezu przyjmujący hołd pasterzy i mędrców prosimy cię przyjmij też nasze dary złoto miłości kadzidło modlitwy i mirę cierpienia niech spojrzenie twego oblicza i błogosławieństwo spocznie na nas byśmy mężnie szli drogą powołania i potrafili cię rozpoznać i przyjąć gdy do nas przychodzisz każdego dnia. Boskie oblicze, pociągające ku sobie pasterzy i królów o prostych i ufnych sercach, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Jako w niebie tak i na ziemi chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie ale nas zbaw ode złego amen Zdrowaś Mario, łaski pełna Pan z tobą błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Akt uwielbienia nazwany złotą strzałą. Niech będzie na wieki chwalone. Błogosławione, czczona, wielbiona, Najświętsza, najczcigodniejsza, najchwalebniejsze, niepojęte, niewymowne imię Boże w niebie, na ziemi i w otchłaniach piekielnych przez wszystkie stworzenia, które wyszły z rąk boskich, i przez najświętsze serce Pana Jezusa Chrystusa. W najświętszym sakramencie ołtarza. Amen. Akt ofiarowania, ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci przynajdroższe oblicze zbawiciela. Wejrzyj na Jego rany, a zmiłuj się nade mną i nad całym światem. Napełnij nas świętym pokojem, oraz racz mi udzielić tej łaski, o którą proszę przez serce Jezusa, najmilszego Syna Twego. Ofiaruję Ci powtórę boskie oblicze na cześć i chwałę Twojego świętego imienia i na zbawienie całego świata. Westchnienie: pozdrawiam, czczę i miłuję oblicze Twoje. O Jezu, mój kochany, prawdziwy wizerunku Boga Żywego! Wpatruję się w Ciebie całą siłą duszy mojej i błagam najpokorniej, wyciśnij w niej na nowo Twój boski obraz. Dobry Jezu, ukryj nas w Twoim obliczu świętym, aby ono było nam wierzą. I fortecą niezwyciężoną przeciw naszym nieprzyjaciołom. Niech się nad nami Bóg zmiłuje i błogosławi nam i Niech rozświeci oblicze swe nad nami. Módlmy się, O najłaskawszy Jezu, Tyś powiedział, że prośby nasze przyjmiesz łaskawie. Daj nam taką wiarę która wszystko otrzymuje i sam racz dopełnić, czego nam w wierze nie dostaje. Przez Twoją nieskończoną miłość użycz nam nie tylko łask potrzebnych, ale i wszystkich tych, których od Twej nieskończonej dobroci spodziewać się możemy, abyśmy Cię wiecznie uwielbiać mogli. Amen. Litania do Najświętszego Oblicza Pana Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże. Zmiłuj się nad nami, Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Oblicze przynajświętsze przez Maryję i Józefa wstające uczczone, zmiłuj się nad nami. Oblicze przy Najświętsze, w żółbeczku łzami zalane, zmiłuj się nad nami. Oblicze przy Napełniające podziwem nauczycieli zakonu, zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, białe czystością, rumiane miłością, zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, piękniejsze niż słońce, zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, świeższe niż róże wiosenne. Zmiłuj się nad nami, Oblicze przenajświętsze, Droższe niż złoto, perły i diamenty, Zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, W rysach swoich niewypowiedzianie szlachetne, Zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, Zachwycające aniołów, Zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, słodka i czysta rozkoszy świętych, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, arcydzieło Ducha Świętego, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, najsłodsza pociechu Maryi Dziewicy i Józefa Świętego, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, Zwierciadło niepojętej doskonałości, zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, którego piękność jest zawsze dawna i zawsze nowa, zmiłuj się nad nami. Oblicze przynajświętsze, które od nas gniew Boży odwracasz, zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, po strachu szatanów, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, skarbie łask i błogosławieństwa, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, zmęczone wśród długich podróży, zmiłuj się nad nami. Oblicze Przenajświętsze, pociągające sprawiedliwych i grzeszników, zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, składające pocałunki na głowach dziateczek, zmił się nad nami. Oblicze przenajświętsze, płaczące nad grobem łazarza, zmił się nad nami. Oblicze przenajświętsze, promieniujące na górze tabor, zmił się nad nami. Oblicze przenajświętsze. Krwawym potem zalane, zmił się nad nami. Oblicze przenajświętsze, znieważone pocałunkiem i udasza, zmił się nad nami. Oblicze przenajświętsze, poranione odbicia i policzkowania, zmił się nad nami. Oblicze przenajświętsze, upadające pod krzyże ciężarem, zmił się nad nami. Oblicze przynajświętsze wśród drogi krzyżowej, chustą otarte, zmił się nad nami. Oblicze przynajświętsze, którego usta były goryczą napełnione, zmił się nad nami. Oblicze przynajświętsze, którego piękność zasłoniły grzechy nasze, zmił się nad nami. Oblicze przynajświętsze okryte, Śmiertelną bladością, zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, w grobie ukryte, zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, w dzień wstania jaśniejące, zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, promienne, w chwili w niebo wstąpienia, zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, w Eucharystii utajone, zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, które ukażesz się na sądzie, w majestacie wielkim, zmiłuj się nad nami. Oblicze przenajświętsze, które napełniać będziesz sprawiedliwych, wiekuistą radością, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży. Który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Okaż nam, Panie, oblicze swoje, a będziemy zbawieni, módlmy się. Spraw prosimy Cię, Wszechmogący i miłosierny Boże, abyśmy czcząc oblicze Chrystusa, znieważonego w czasie męki naszymi grzechami, mogli je oglądać jaśniejące w niebieskiej chwale przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Modlitwa do najświętszego oblicza, o uwielbione oblicze Jezusa. Jedyna piękności, która zachwyca me serce, racz wyryć we mnie boskie swe podobieństwo, abyś, patrząc na duszę Twej oblubienicy, samo siebie oglądać mogło. O mój umiłowany, błagam Cię, ogarnij mnie płomieniem Twej miłości, który by prędko strawił i wkrótce. Przywiódł do Ciebie. Amen. Ofiarowanie się przy najświętszemu obliczu. O ci najgodniejsze oblicze Jezusa, ponieważ raczyłeś wybrać dusze nasze, aby się im oddać, i my chcemy się Tobie poświęcić. Zdaje się nam, jakobyśmy słyszały Cię o Jezu mówiącego. Do nas. Otwórzcie, siostry, otwórzcie, ukochane oblubienice moje, bo oblicze moje okryte jest rosą, włosy mokre od kropli nocy. Dusze nasze zrozumiały mowę twej miłości. Pragniemy otrzeć oblicze twoje i pocieszać cię za obojętność grzeszników. Dla których jesteś wciąż jeszcze jakoby zakryty, Uważany za godnego wzgardy. O oblicze, piękniejsze nad Lilie i róże wiosenne, Tyś się nie zakryło przed nami. Łzy przesłaniające boskie Twe oczy Zdają się nam najcudowniejszymi brylantami, Za których ceną odkupimy dusze naszych braci. Z ust Twych ukochanych słyszymy skargę miłości. Rozumiemy, że pragnienie, które Cię trawi, jest pragnieniem miłości i chciałybyśmy mieć miłość nieskończoną, by móc je ugasić. Najukochańszy oblubieńcze dusz naszych, gdybyśmy posiadały miłość wszystkich serc, oddałybyśmy ją Tobie, Daj nam więc tę miłość i przyjdź ugasić twe pragnienie w sercach Twych małych oblubienic. Dusz, O Panie, dusz nam potrzeba, zwłaszcza dusz apostołów i męczenników, abyśmy za ich pośrednictwem rozpaliły Twą miłością całe rzesze biednych grzeszników. Przenajdroższe oblicze, ty nam dasz tę łaskę, zapominając o wygnaniu naszym. Nad brzegami rzek Babilonu śpiewać będziemy najcudowniejsze pieśni. Skoro jesteś prawdziwą, jedyną ojczyzną naszych serc, śpiew nasz nie będzie rozbrzmiewać na ziemi obcej, najświętsze oblicze Jezusa, czekając na dzień wieczności w którym podziwiać będziemy chwałę twą nieskończoną jedynym naszym pragnieniem będzie zachwycać boskie twe oczy ukrywając nasze twarze przed ludźmi aby nikt nie mógł nas rozpoznać twoje wejrzenie zasłonięte o jezu to nasze niebo akty wynagradzające Prze najświętsze oblicze Pana naszego, ciągle znieważane przez grzeszników, pobudzeni miłością ku Tobie, przychodzimy, by ofiarować Ci nasze wynagrodzenia za przekraczanie trzech pierwszych przykazań Bożych. Za nienawiść ku Tobie, szerzoną słowem i czynem, wynagradzamy Ci, Panie, za zaniedbanie Codziennej modlitwy i niedzielnej Mszy Świętej, wynagradzamy Ci, Panie. Za wszystkie zniewagi wyrządzane Ci w Kościołach, wynagradzamy Ci, Panie. Za lekceważenie i wyśmiewanie się z tajemnic świętych, wynagradzamy Ci, Panie. Za brak miłości ku Tobie, wynagradzamy Ci, Panie. Za zniewagi. Wyrządzone Twemu Najświętszemu Obliczu przez bluźnierstwa i przekleństwa, Wynagradzamy Ci, Panie. Za zniewagi wyrządzane Ci w Osobie Ojca Świętego i Duchowieństwa, Wynagradzamy Ci, Panie. Za gwałcenie Niedziel i Świąt przez ciężkie prace, Wynagradzamy Ci, Panie. Za wszystkie zniewagi, na całym świecie, Tobie wyrządzane, wynagradzamy Ci, Panie.